Rozruba!
Walczycie jak baby!
Zobaczmy no, kto się wziął za łby.
Chcę zobaczyć Wykończ go!
Czas na kolejny pojedynek w grupie dwunastej. Zobaczmy, kto dzisiaj weźmie się za łby. Oto nieustraszony myśliwy odziany w zbroję z pancerzy pełzaczy. Gestath! Zaś jego przeciwnikiem będzie twarda sztuka z obozu piratów, spryciarz i zręczny wojownik, Skip!
Walka.
Musisz przytrzymać język ognistego jaszczura ręką. Teraz odcinasz go jednym sprawnym ruchem.
Zwariowałeś?
Niech ma czego chciał.
Tak, dobrze, tak! No wal! Mocniej, mocniej! Na co czekasz? Mocniej, mocniej!
Dołóż mu! No, dołóż mu! No, dołóż mu!
Mocniej!
Niech ma czego chciał. Niech ma czego chciał.
Wal z całej siły! Wykończ go!
Dalej!
Wal z całej siły!
Dobrze, tak trzymaj. Tak trzymaj. Mocniej! Tak trzymaj.
Dołóż mu!
Niech ma czego chciał.
Wal z całej siły!
Ha! Nawet złota nie ma. Twoja broń może mi się przydać.
O rany, moja głowa.
No i po facecie! Gestath odnosi drugie zwycięstwo w zawodach, zaś Skip ponownie został pokonany. Tym samym Gestath wychodzi na prowadzenie w grupie, zaś Skip pozostaje na ostatnim miejscu. Tymczasem już jutro pierwsza walka drugiej kolejki w grupie trzynastej. Wojownik i sługa Innosa Albrecht zmierzy się z wybrańcem Beliara, uzbrojonym w jego szpon krukiem. Kto zwycięży w tym niesamowitym starciu, przekonamy się już wkrótce.